Bajkuś czyta. Stanisław Jachowicz, Łódka na wodzie. Dziateczki płynęły, łódeczka się chwiała, Władysławek śpiewał, a Terenia drżała. Nie bój się, rzekł Władyś, Bóg czuwa nad nami. Tam, gdzie strachu nie ma, nie szukajmy sami. Tak i w życiu ludzkim łódka się koleba, śmiało patrzeć w górę i bać się nie trzeba. Nućmy sobie piosenkę, Bóg czuwa nad nami, my łódką kierujem, Bóg rządzi falami. Stróż domowy. Idziemy na przechadzkę. Hej piesku, chodź z nami.
Chętnie bym poszedł z panami, ale nie mogę.
My w niedaleką idziemy drogę.
Nie, nie, paniczu, nie mogę. Dom sam zostawić byłoby nieładnie, a nuż go złodziej napadnie?
I poszli. Pies zazdrośnie spoglądał za nimi i długo, długo leżał przed drzwiami na ziemi. Potem powstał i obiegł dziedziniec wokoło. Już wrócili panicze. Witał ich wesoło. Szczęśliwy, że dopełnił święcie powinności. Kto o niej zapomina, niechaj mu zazdrości. Przestroga. Schowaj się, myszko, do jamki głęboko, bo kotka na cię ma oko. Schowała się myszka, kotek łyka ślinkę, że mu tak wyborną spłoszono zwierzynkę. Ależ moja myszko, żal mi cię nieboże. Nie dzisiaj, to jutro kot cię złowić może. Tyś bardzo łakoma, on mistrz wyuczony. Ani się spostrzeżysz, gdy mu wpadniesz w szpony.